Hej, cześć! Siemano, z tej strony Cennowy. To pierwszy odcinek z Farming Simulator 15 na konsolę. Ale zapytajcie się pewno i pewnie czy na kanale, zapytajcie się pewnie, dlaczego na konsolę, jak wiem, jak lepiej na komputer, bo myślałem, że to to samo, a okazało się, że nie, bo jest mniej mod. Tak, zaczynamy oprowadzenie po gospodarstwie. To tak, tutaj mamy 60. No tak, tutaj mamy kosiarkę rotacyjną Z173, przetrząsarkę zgrabiarkę czeską SIP Faworyt 220, beczkę Ursusa 455 z, jak widać, z turem. I tu sprzęt do niego. No. Te belki było równo, ale przynajmniej te słomy i te siano. Położyłem na to trawę i coś takiego się stało. Tutaj mamy kopaczkę konną. Dalej, tutaj mamy oczywiście bizona. Tu jest tak, przyczepa do zwierząt, rozrzutnik i przyczepka taka. Już. Dalej, tutaj chodźmy, tutaj jest tak pług Ferguson. Mieliśmy Unię Grudziądz dwuskibową, ale my sprzedali i to kupili. Dalej mamy rozsiewacz do nawozów, nie do wapna. A tutaj mamy glebogryzarkę, bronę i nibomet dwumetrowy z wałkiem niedawno zakładanym, a tutaj siewnik Poznania. Dalej, tutaj mamy ziemniaki i wiaderko, ziemniaki, które się kiszą, a tutaj mamy ten mietłę. Tu zaraz wejdziemy, tutaj jest beczkę zrobiona z wozu konnego. Tutaj mamy świnki. Dalej, tutaj mamy kury. I tutaj mamy te krówki i taczkę. Dalej. To tak, teraz po pole. To jest nasze pole, tutaj jest pszenica. Poczekajcie, bo już zapomniałem, co tutaj jest siano. Tutaj jest pszenica, tak. Tutaj jest trawa, szałąka. Tu się otwarło. Tutaj jest kolejne pole i to jest rzepak. A tutaj jest zasiany jęczmień. Musiałem sobie przypomnieć. I tutaj jest nasz lasek. A dzisiaj bierzemy 60 i jedziemy na usługi do sąsiada rozsypywać nawóz.
No. Pierwszy odcinek w ogóle na kanale. W ogóle odcinek by był wcześniej i by był u mnie na tamtym polu, co jest tak. Pszenica, nagrywane rozsiewanie, ale i oprowadzenie, ale po prostu się zepsuł. Pole numer 15. O. Aha, ja naokoło pojechałem, dobra. Bo mogłem przez pole. I droga ponad maszyny. Dobra, no to przejedziemy. Bo zapomniałem sobie, że to 15 i tam bym mógł. Tutaj las mój, przez lasy przejedziemy i tutaj jeszcze trochę drzew było wycinane i tutaj sprzedawany w tym tartaczku. No, dobra, skręcamy. A nie, to jest 14, tutaj jest 15. W tym polu rozsiewamy, to jak mi nie starczy. Aha, no tak otworzyć tą maszynę. Mało? No i lecimy. Jak nie starczy, to się do sklepu po worek, po dwa worki przyjedzie i już. Akurat sklep to jest sąsiad. Sprzedaje, ma tam sklep z częściami, nie częściami, z maszynami, nie maszynami. No. Tak, w ogóle jak wam się filmik spodoba, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie z dzwoneczkiem kanał, żeby nie przegapić niczego, filmów. W ogóle planuję tę serię na multi. Tak. No, oprócz tej. Nie. Chyba na mapie Cebuchowa albo coś tak. Albo jak wyjdzie na konsolę, to Lubelska Dolina. Bo autor już powiedział i ten update co teraz był, miał być na konsolę, ale nie wiadomo dlaczego. Po prostu nie był. I autor, nawet autor tego się nie spodziewał i teraz pisze do twórców gry. Dlaczego? No. Więc tak. Dobra. Tak, kontrakt już został zrealizowany, a ja widzę tutaj jeszcze. Ja zawsze tak robię, żeby do końca już. Ja to mnie wkurza już. Dobra, a jeszcze... No to tak. Bierzemy jeszcze dwa pola.
No jak? Po prostu mamy trochę nawozu, a zawsze trochę pieniążków leci. I będzie na kolejne zakupy. Się większość teraz po tych żniwach to były w ogóle dlaczego jest wczesna jesień? No bo po prostu ja już grałem wcześniej na tym zapisie i ja z samego początku chciałem nagrywać, ale nie wiedziałem jak. Kanał musiałem sobie po prostu ustawić, bo był po prostu przestawiony, bo coś tam było robione. No i teraz się udało i jest. Nie, to... Ale co za gość. Wyjdzie ci taki. Poczekaj, to jest trójka. No my jedziemy nie tutaj, tylko na czwórkę. Zapomniałem sobie, że czwórka to jest ta za sąsiadem właśnie tu. No oho, za oknem wybrane, bo widzę, że zapomniał. No ale ma balans. No. Bo, aha, właśnie. No, a w sumie to tak. Przecież mi powiedział, że mu się zepsuł ten rozsiewacz, bo on mi właśnie rozsiewa wapno, bo on ma taki, że możesz rozsiewać wapno, a ja niestety nie mogę. Rok temu mi rozsiewał, w tym roku nie potrzebowałem, bo po prostu w tamtym już się wystarczająco odkwasiło i w tym też było odkwaszone. A jak się zakwasi, to będziemy dawać. No nie wiem, bo za rok może. W tym roku co będzie już. No i kraksa! W ogóle na tym odcinku... Nie, a, no tak, bo on się dwa razy odcinek. Pierwszym razem to mi <laughs> paliwa. To była orka i paliwa. Nie, orka. Nie, nie, nie. To było kultywacja, tak, tak. Później też się... No tak, i po prostu mi w 60, że tak powiem, brakło paliwa. XD. No to jeszcze jedno jest pole numer 3. A, czyli sąsiad. Zobaczył, że ja nawożę u sąsiada, to on też wziął. No. Powiedział, no to on też zadzwonił. Też. No. Małe pieniążki po 200, po 300 dostaję. No ale zawsze. Tam, no w ogóle w tej naszej wsi Sadków to jest tylko 19 pól.
Więc powiem tak, w realu nawet takie małe wioski to mają chyba więcej. No, chyba że są nawet takie małe, małe, że mają tylko <laughs> 19 pól i kilka domów. Okej. A powiem wam, ile jest domów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć? Poczekaj, ja sobie policzę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj jest sześć. I jeszcze poza mapą. Tutaj są 6 plus... Poczekaj. 6 plus 1 to jest 7. A tutaj jest... No tu są... A, jeszcze... I plus ile tutaj? Plus 2 to jest 9 domów. Nie, jeszcze tamten. To 10. No, to widzicie. Ile jest. No, to jest mała wioska. 10 domów i widzicie. O. Ustawienie to jest tutaj w ogóle masakra, żeby nagrywać. Trochę tam trzeba się nakombinować. Moje. To jest, dobra, to jest zamknięte. No to odbieramy nagrodę. Jedziemy umyć, zostawić te rzeczy tam poustawiać i zamknąć. No i będzie koniec. Dobra. Dobra, nasza myjka. Żebym sąsiad mi sprzedał, bo sobie kupił lepszą tamten i ją chowa, żeby nikt jej nie ukradł. <laughs> XD. Wiecie, ten bogacz. Ten bomber, jak się u nas mówi. No. Bogacz. No, o, serio? O, poczekaj, bo ja nic nie widzę. Tak trochę. W ogóle ta gra ogryzarka, to ja się śmiałam, że ją trzeba 904 opuszczać i ja tutaj, bo i trzeba jeszcze w powietrzu, żeby usiadło, bo inaczej to ci się baguje w tekstur, jak zaczyna się trzęść i przestawić inne maszyny. Dobra, tutaj. Stój, stój, jeszcze troszeczkę. Gaś. Pozamykaj. To jeszcze ktoś ci wejdzie na gospodarstwo i będzie. Kradnie, no.
No to pa, pa, pa.